Przed wakacjami na ulicy Jasnogórskiej zmieniona została organizacja ruchu, pojawiło się rondo, które podniosło bezpieczeństwo wszystkich tych, którzy włączali się do ruchu w Jasnogórską, wyjeżdżając na przykład z Ojcowskiej. Teraz będziemy remontowali to rondo, dzięki czemu zwiększy się jego przepustowość. Będziemy w stanie wyznaczyć dwa pasy ruchu w miejsce jednego, więc dużo łatwiej będzie przejechać wszystkim tym, którzy jadą wzdłuż ulicy Jasnogórskiej, a jednocześnie nadal bezpiecznie będzie dla wszystkich tych, którzy wyjeżdżają z ulic poprzecznych na tym skrzyżowaniu. Jest to o tyle ważne, że to rondo będzie wykorzystywane po wznowieniu prac na ulicy Łokietka. To właśnie przez to rondo będzie prowadzony objazd dla samochodów osobowych. Dzięki temu, że to rondo tam się znajduje i dzięki temu, że od poniedziałku do końca lipca będziemy to rondo remontowali, będziemy w stanie zapewnić z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej strony większą przepustowość niż miało to miejsce przy tym pierwotnym rozwiązaniu rondowym.